Europejskie Centrum Konsumenckie najwięcej spraw do rozpatrzenia ma w związku z podróżami i turystyką, jak opóźnienia lotów czy odwołania oraz zagubionymi bagażami. To jednostka, która pomaga podróżnym w takich sytuacjach.
Trzeba pamiętać, że jeżeli lot mamy opóźniony lub odwołany, możemy domagać się od przedsiębiorcy opieki, czyli na przykład dania nam posiłków, napojów w czasie adekwatnym do czasu oczekiwania na lot. Przede wszystkim przewoźnik powinien zapewnić lot alternatywny, o ile będzie to lot odwołany. Również prawo do noclegu, o ile jest to wskazane, ponieważ lot mamy zaoferowany następnego dnia. I też dojazd z lotniska do hotelu i z hotelu do lotniska.
Podróżni mogą też wnioskować o odszkodowanie, choć nie zawsze je otrzymamy, jeśli przewoźnik nie miał wpływu na przyczyny niedogodności. Co w sytuacji, gdy zaginie nasz bagaż?
10 na 1000 bagaży ginie, kilkadziesiąt na 1000 czy nawet kilkaset jest uszkodzonych. I wtedy najważniejsza rzecz po wylądowaniu na lotnisku docelowym jest sprawdzić stan bagażu. To jest bardzo istotne i zawsze to powtarzamy, że odejście z lotniska bez stwierdzonego uszkodzenia, które trzeba spisać specjalnym protokołem, stanowi domniemanie, że ten bagaż został wydany w sposób dobry.
Jeśli przegapimy moment zgłoszenia, prawa do odszkodowania są mniejsze, co w sytuacji, gdy nasz bagaż nie doleci z nami na miejsce.
Zgodnie z polskim prawem powinniśmy wartość szkody materialnej powinniśmy udowodnić. Teraz jak udowodnić, że w bagażu znajdowały się skarpetki czy bielizna warta 35 zł, czy warta 55 zł? To jest niemożliwe. W związku z tym szukamy wszystkich paragonów, które mamy, a na te rzeczy, które nie mamy, robimy tabelkę z wykazem, co było w środku, jaka była rynkowa kwota tych produktów, które zaginęły.
Przewoźnicy odpowiedzialność za bagaż mają uregulowaną do poziomu 5,5 tysiąca złotych. Jeśli bagaż nie doleci na miejsce do 21 dni, uznawany jest za zaginiony. Do tego czasu nazywany jest opóźnionym. Jeśli kupimy rzeczy zastępcze, przewoźnik musi nam za nie zwrócić pieniądze. Radzimy więc zatrzymać paragony.